Projekt wykonawczy, Ausführungsplanung. Bardzo szczegółowo zamawiający Wam mówi, co macie wykonać. Poszczególne kroki są zdefiniowane na budowie. Czyli na przykład macie wykonać, nie wiem, elewację o takiej grubości z tych elementów, jakimi klejami macie to skleić i tak dalej, i tak dalej. Kwestie bardzo szczegółowe, techniczne. I okazuje się, że jeżeli tak to wykonacie, to nie osiągniecie rezultatu zamierzonego, czyli to nie będzie działać. Były znane przypadki, gdy chodziło o ogrzewania, gdzie piece, które miały niewystarczającą moc do ogrzewania, zostały wbudowane i tym samym rezultat nie mógł zostać osiągnięty pod kątem technicznym, ponieważ te piece nie były zdolne do tego, żeby generować tyle mocy. I tak samo wy, jeżeli wy macie jakiś problem techniczny, coś się dzieje, załóżmy, nie wiem, szyby nie będą osiągały parametrów przenikalności, pojawią się jakieś inne wady, czy nawet istnieje zagrożenie życia lub zdrowia, że ten budynek się zawali, to waszym pierwszym obowiązkiem jest napisanie tego do zamawiającego, co się dzieje, określenie tej wady i złożenie tak zwanego Bedenkenanmeldung, czyli wy musicie złożyć swoje zastrzeżenia do tego sposobu wykonywania. I orzecznictwo mówi, jeżeli budujecie w ciemno dalej, nie zgłaszacie tego, to wy odpowiadacie za tę wadę. Ewentualnie wspólnie z projektantem jako dłużnicy solidarni. Natomiast jeżeli zgłosicie, to dochodzi do tak zwanego Enthaftung, czyli jesteście zwolnieni z odpowiedzialności za tę wadę i jeżeli budujecie dalej, to wy za to nie będziecie odpowiadać. Macie prawo do wstrzymania roboty tylko wtedy, gdy ten rodzaj zastrzeżenia powodowałby ryzyko życia lub śmierci, zagrożenia ludzi. Więc jeżeli taka sytuacja nie występuje, to budujecie dalej po tym, jak dostaliście decyzję inwestora, żeby kontynuować pracę zgodnie z jego błędnym waszym zdaniem projektem. I wtedy jesteście safe.